Do tego nagrania nie mam spisanego w ogóle, co mam powiedzieć, więc mam nadzieję, że nie będę się za bardzo plątać. E, ale uznałem, że to jest na tyle prosty temat, że nie ma co siadać i tam rozplanowywać sobie. E, tym bardziej, że mam inny odcinek do napisania i nagrania, który pewnie będzie tradycyjnie mieć czterdzieści minut. Ten mam nadzieję, że się zmieści w dziesięciu, ale jak wyjdzie, to wyjdzie. Więc jak tytuł sam mówi, zmieniłem rodzaj testosteronu, czy jakoś tak nazwałem to pewnie. Eee, I tak, zmieniłem rodzaj testosteronu około w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli jestem na nim, na drugim testosteronie z osiem miesięcy, nie wiem, tak, tak plus minus. I w sumie to jest dobra okazja, żeby porozmawiać ogólnie o testosteronie, bo z tego co wiem, to za dużo osób nie mówiło tutaj na kanale o tym, e, a warto się rozeznać, jeśli się planuje, e, terapię hormonalną. Więc chwycę po opakowania i zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Jestem na testosteronie trzy lata, więc byłem dwa lata z kawałkiem na, e, testosteronie, który się nazywa Omnadren. I teraz jestem na testosteronie, co się nazywa pro-, testosteron prolongatum. Prolongatum. Prolo-, prolongantum. Nie, prolongatum. Tak, e, prolo. Żebym nie musiał mówić tych długich nazw, to będzie Omka i Prolo, bo tak się po prostu o tym mówi. E, to są dwa testosterony, na które, które są najbardziej powszechne w Polsce i to są jedyne testosterony, które ja sam brałem. E, jest jeszcze Nebido, który jest dostępny ogólnie na świecie. Na świecie, na pewno w europejskich, e, krajach bardzo łatwo jest go dostać. E, w sensie, żeby go sprowadzić albo dostać normalnie receptę na niego. Hmm. E, Nebido jest ba-, generalnie wszyscy chwalą Nebido, tylko minusem Nebido jest oczywiście cena. To w sumie zaraz przejdę do tego, jak wychodzi testosteron cenowo i to, jak działa testosteron na organizm. Nie chodzi mi o efekty, a bardziej sposób jego działania. Więc tak, e, jest jeszcze testosteron w Polsce dostępny w żelu, który nie, nie będę próbować nazwy powiedzieć, bo nie przywołam sobie teraz w pamięci, więc wstawię gdzieś napis, jak się to nazywa. I jest testosteron w, e, tabletkach, tylko że tabletki to nie jest rozwiązanie długoterminowe, to jest, te tabletki raczej się stosuje jako, e, wprowadzenie do testosteronu w zastrzykach, e, bo tabletki trzeba bardzo dużo brać dziennie ich i o wiele bardziej, e, i o wiele bardziej obciążają wątrobę niż taki testosteron, czy to w zastrzykach, czy to w żelu.
Ja byłem tylko i wyłącznie na testosteronie w zastrzykach. Powód jest bardzo prosty. Czas między zrobieniem zastrzyku, a między zrobieniem następnego zastrzyku to w moim przypadku to są trzy tygodnie. Zazwyczaj ludzie mają od dwóch tygodni do właśnie trzech, się rozkłada, ten czas się rozkłada. Chyba że ktoś jest na, na prolo i ma jedną ampułkę, to czasem oni mają nawet co siedem, co jedenaście dni. Do tego też zaraz przejdę, ale byłem tylko na tych zastrzykach z wygody. Wolę się pomęczyć te pół godziny raz na trzy tygodnie, niż codziennie na przykład wcierać sobie testosteron w ramiona, klatkę. Nie wiem, gdzie się testosteron oprócz ramion. W sumie nie, nie będę mówić, bo nie ręczę, bo nie czytałem recepty nawet testosteronu z żelu. E, ale w ramiona na pewno się wciera. E, I plus przy testosteronie w żelu są, jest dużo obostrzeń, więc po prostu z własnej wygody wolę pójść na zastrzyki. I w tym odcinku będę mówić tak naprawdę tylko o tych dwóch testosteronach, jeśli chodzi o sposób działania, bo Nebido plus minus ori- orientuje się, jak działa, ale dokładnie nie powiem. Wiem, że ludzie się bardzo dobrze na nim czują. E, wiem, że też jest drogi, ale finalnie planuję też się na niego przenieść, bo e, jak już mówię o czasie, to Nebido zazwyczaj robi się jeden zastrzyk co jedenaście tygodni, trzynaście tygodni, w zależności od tego, ile nasz testosteron e, potrzeb-, ile nasz organizm potrzebuje testosteronu, więc e, to jest zależne, endokrynolog czy tam androlog ustala dawkę, który nam wypisuje to. Więc tak, przejdźmy do tego, czym się różnią te testosterony. Więc tak, jeśli zapytacie kiedykolwiek kogoś na siłowni, który mógł mieć kontakt z testosteronem, to e, jak, zoba- jak zobaczą to opakowanie, to im się oczy zaświecą. Bo to jest najbardziej stosowany testosteron na siłowniach, z tego co e, się dowiedziałem. E, chociaż na prolo też ludzie biorą. E, w sumie po co ja to mówię, ale to fajna ciekawostka. E, jeśli chodzi o składy, e, będę mówić ogólnie, żeby nie, tu nie przeciągać, ale tak, oba mają pięć ampułek, ale różnica jest taka, że tu jest dwieście pięćdziesiąt miligramów na mililitr, a tutaj jest sto miligramów na mililitr. E, I w tym jest największa różnica. I żeby zrozumieć to, to trzeba trochę o składzie wspomnieć. E, Testosteron Omnadren posiada cztery estry testosteronu, które uwalniają się w różnym czasie. To znaczy, czyli jak zrobimy jednego dnia sobie zastrzyk, ten poziom testosteronu wystrzeli nam w górę I będzie powoli spadać. I po paru dniach kolejny, test, kolejny ester się aktywuje, przez to ten poziom pójdzie na, na gó- do góry. I jako że Omnadren ma cztery rodzaje testosteronu, to mamy takie cztery ząbki, tak jakby, kiedy nam testosteron rośnie i opada. E, to jest dobre dla osób, które bardzo mocno odczuwają spadki testosteronu, ponieważ na testosteronie prolongatum odczuwa się je bardziej. Zaraz wyjaśnię dlaczego. E, ale Omnadren generalnie e, większości ludziom podpada, bo jest wygodny, ro-, robi się go rzadziej, w sensie robi się rzadziej zastrzyki, ponieważ e, ten, ten, ten poziom testosteronu jakkolwiek się utrzymuje w, e, w męskich normach non-stop. E, Omnadren ludzie zazwyczaj mają co czternaście dwadzieścia jeden dni. E, polecam, jeśli ktoś Wam przepisał testosteron, a nie, ko-, nie konsultował się z endokrynologiem, bądź sam nie jest endokrynologiem, bądź andrologiem, iść i się zainteresować, czy dobrze nam dopasował dawkę. Dawka może się owi-, bardzo zmienić, jeśli zaczynamy dopiero testosteron. Przykładowo, na pierwszej wizycie lekarz nam zazwyczaj powie, że na przykład bierz testosteron co, nie wiem, daj, przykładowo szesnaście dni. E, I żeby sprawdzić, czy ten testoster-, czy ta dawka jest prawidłowa, powinien nam zlecić badania. E, I to w zależności od tego, kiedy wymaga nam, e, kiedy wymaga następnej wiz-, wizyty, to tam za trzy cztery miesiące przykładowo, każe nam zrobić badania hormonalne. E, I na po-, na podstawie tych wyników można dojść do wniosku, czy, ma, czy, ten, czy szesnaście dni to jest dla nas za dużo, za mało i w taki sposób się normuje dawkę. A niektórzy endokrynolodzy po prostu rzucają, a niektórzy seksuolodzy po prostu rzucają ilość dni i później zapominają kompletnie o tym i nie kontrolują tego sami, sami, więc we własnym interesie warto się ogarnąć. E, warto ogarnąć endokrynologa po prostu. E, tym bardziej, że za duże poziomy testosteronu też nie są za dobre. E, jeśli nie zapomnę, to też o tym powiem, chociaż mo-, to też jest fajny temat na inny, e, inny odcinek. Em, dobrze, to mamy Omnadren, który działa mniej więcej na ząbki, a testosteron prolongatum to jest jeden, nie wiem, czy to jest ester, czy po prostu ta esencja <laughs> testosteronu. Eee, z biologii nigdy dobry nie byłem, ale generalnie robimy zastrzyk, poziom idzie nam do, do góry i spada powoli w dół. I kiedy jest, e, kiedy jest na dole, to wtedy, e, i kiedy poziom dochodzi do takiego, że należy zastrzyk robić, to się robi następny zastrzyk i jest po prostu ciągle taki, e, ciągle tak samo spada nam.
Jest to gorsze dla osób, które bardzo odczuwają spadki testosteronu, w sensie niskie poziomy testosteronu. Przykładowo niektórzy bardzo czują zmęczenie trzy dni przed zastrzykiem, czy też, um, czy też e, trochę odbija się to na ich zdrowiu psychicznym, więc e, no niektórzy po prostu tak mają. Można z endokrynologiem, e, można z endokrynologiem wtedy pogadać o ewentualnej zwiększeniu dawki bądź e, zmianie testosteronu, bądź jakkolwiek suplementacji z testosteronu w tych ostatnich dniach. Tak, mamy jeden rodzaj testosteronu i, i jeśli chodzi e, o to, dlaczego ja zmieniłem, e, mianowicie ja nie odczuwam, e, nie, ja nie odczuwam e, różnic poziomów testosteronu w taki sposób, jak przed chwilą powiedziałem. Ja odczuwam w taki sposób, co większość osób odczuwa też spadki testosteronu przez trądzik. E, często bardzo, e, często po prostu ludziom wyrzuca trądzik przy e, bardzo niskich poziomach testosteronu, ponieważ no, trzeba sobie wyobrazić to tak, jak jedzie się autem i nie zmieni się biegu i auto zaczyna się dusić po prostu. To organizm tak po prostu, to organizm jest już przyzwyczajony do tych wyższych poziomów testosteronu i zaczyna nam dawać efekty tego, że się dusi w taki oto sposób. To jest trochę dziwny przykład, ale można sobie tak to wyobrazić. I jeśli chodzi o trądzik, to nie powiem, że mi całkowicie znikł, bo, bo nie znikł. Nie powiem, że mi całkowicie znikł, bo nie znikł, ale jak byłem na tym testosteronie, to e, mój trądzik dosłownie ciągle wchodzi w stany zapalne, przez co mam bardzo, bardzo dużo blizn. Przykładowo, jeśli się obrócę teraz i mam bardzo... Z kamery to wygląda, jakbym miał bardzo zsypaną szyję. Błąd! To mam, e, to są tylko i wyłącznie em, przebarwienia skórne, które mi się pojawiały po stanach zapalnych skóry. E, I trochę żałuję, że aż tak długo byłem na Omnadrenie, a nie zmieniłem na prolongatum wcześniej. Tym bardziej, że już rok wcześniej myślałem o tym, że może prolongatum mi poprawi jakkolwiek sytuację z trądzikiem. Niemniej wierzyłem, że e, mi on się ograniczy, ponieważ e, zazwyczaj jeśli na początku, testo-, e, jeśli zaczynamy brać testosteron, to bardzo nam wyrzuca trądzik i e, to jest normalne, to jest do-, dojrzewanie no, e, kolejne, ale jak już byłem te dwa lata z kawałkiem na testosteronie, to już nie wierzyłem, że to jest, to może być kwestia tego. E, I miałem rację, bo jak zmieniłem na prolongatum, e, to praktycznie z automatu mi trądzik przestał przechodzić w stany zapalne. Robił się raz na jakiś czas, tak jak normalnie by się robiły, ale nie mam po prostu, e, nie mam takich sytuacji, gdzie nie mogę na przykład dotknąć twarzy już w ogóle. E, Tak, e, oczywiście pomogły mi też, pomogła mi też e, zmiana diety w trądziku, bo e, jak się okazało, w, podczas kwarantanny zrobiłem sobie eksperyment, gdzie e, umieszczałem w swojej diecie dane elementy i sprawdzałem, jak skóra reaguje na nie. Okazało się, że nabiał mi bardzo pogarszał też cerę. Ale nie ukrywam, że Omnadren był głównym winowajcą, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o trądzik. Obecnie zbieram e, pieniążki na laser, żeby sobie te przebarwienia i blizny ogarnąć. Ale oprócz trądziku zauważyłem też inne zmiany, bo nie spodziewałem, nie spodziewałem się tego, bo jak już przechodzę te prawie trzy lata na testosteronie wtedy na inny testosteron, sądziłem, że nie będzie jakichś wielkich zmian, bo już większość zaszła. A się okazało, że były. E, ta zmiana to jest... Tak, nie wiem, jak to powiedzieć w sumie. Tak jakby e, zauważyłem, że na Omnadrenie byłem opuchnięty non-stop. Tak jakbym miał bardzo za du- e, jakbym miał za dużo wody w organizmie. Bardzo mi tutaj o to e, leżało oraz ogólnie na klatce, ogólnie na ciele czułem się, czułem, spuch- czułem się spuchnięty po prostu. E, I może to jest sekret, dlatego, dlaczego biorą to na siłowniach, ale nie zależało mi na takim efekcie, szczerze mówiąc. E, I, na, i jak przeszedłem na prolongatum, od razu e, zauważyłem, że na przykład zmienia mi się kształt nóg, zmienia mi się kształt klatki i brzucha i w ogóle. E, nie pod względem mięśni, tylko że po prostu schodzi to opuchnięcie i ja bardzo lubię tą zmianę. Z tego, co rozmawiałem z osobami, które też zmieniały tak testosteron, również zauważyły też tą zmianę. Więc e, Omnadren najwidoczniej powoduje po prostu takie, taki lekki wygląd napuchnięcia, którego się nie da zauważyć, kiedy jest się na Omnadrenie i nie miało się, do, e, i nie miało się kontaktu z prolo, ale no tak. Ale jak się przejdzie, to się widzi różnicę zazwyczaj. Eee, I już widzę komentarze, że jestem pro prolo, tylko antyomka i tak dalej. Co jest trochę prawdą, ale e, to, ale, rozum, e, ale pamiętajcie też, że jeśli jesteście na Omnadrenie, bardzo się na nim dobrze czujecie, nie macie jakichś wielkich efektów ubocznych, to zostańcie na nim. W sensie nie, nie, nie musicie zmieniać testosteronu, bo jakaś randomowa osoba w internecie wam to powiedziała. I mam nadzieję, że tego nie robicie. Bo przykładowo dla osób, które em, potrzebują wyższych poziomów hormonów w swoim organizmie, ponieważ e, comiesięczne problemy wracają na przykład, czy jakieś plamienia się pojawiają, to Omnadren często jest o wiele lepszą opcją.
E, prolongatum dla niektórych też działa spokojnie, ale e, Omnadren często jest lepszy trochę e, i lekarze bardziej się na niego wtedy kierują. Prolongatum, jako że to jest sto miligramów na mililitr, e, to jest o wiele mniejszą dawką niż Omnadren, przez co, przez co e, lekarze albo zlecają go, e, przez co lekarze zlecają częściej robienie zastrzyków, bądź wypisują, że mamy brać dwie ampułki co, co jakiś termin. I to zazwyczaj się wtedy przedłuża, ale to jest tylko rozwiązanie dla osób, które nie, nie czują bardzo dużych skoków hormonów. Ja przykładowo jestem właśnie, mam dwie ampułki prolongatum co dwadzieścia jeden dni i to jest dla mnie bardzo, i to jest dla mnie odpowiednia dawka i ja się na niej dobrze czuję. Ale to, że ja się na niej dobrze czuję, pamiętajcie, że to nie znaczy, że ktoś inny się będzie na niej czuć, nie wzorujcie się na moich dawkach. Idźcie do endokrynologa i ogarnijcie. Na grupie wsparcia osób transpłciowych jest w ogłoszeniach podlinkowana mapa i, w, i na tej mapie są endokrynolodzy z Polski, którzy ogarniają terma, tematy ogólnotransowe. Andrologów też e, polecam szukać, bo ja na przykład kontroluję swoje poziomy u, an, u androloga. Jeśli chodzi o cenę, o tego, e, tego nie wspomniałem. Omnadren wychodzi zazwyczaj taniej, jeśli rozbije się e, ile złotych jest na dzień czy tam na tydzień. E, jednak to nie jest jakaś wielka kwota, w sensie różnica to jest może dwadzieścia złotych co trzy, cztery, pięć miesięcy. Nie wiem, nie, nie, nie mam kalkulatora w głowie, a dawno liczyłem to. I jeśli dobrze pamiętam ceny, to mogę też w sumie dać, tylko że to są ceny, bierzcie pod uwagę, w których ja dostałem w aptece. To nie znaczy, że teraz w takich samych cenach dostanie się. Trzeba sprawdzać na stronach aptek. E, Prolongatum ja dostałem za siedemdziesiąt siedem złotych w jednej aptece. E, Omnadren pamiętam, że kupowałem za dziewięćdziesiąt bądź dziewięćdziesiąt pięć złotych. E, a Nebido swoją drogą to jest e, jedna butelka cztero mili, jedna butelka czteromililitrowa, którą naraz się wstrzykuje jak coś. E, I ona kosztuje zazwyczaj pięćset złotych, pięćset pięćdziesiąt, więc rozstrzał jest wielki e, cenowy, dlatego też mało osób jest na Nebido. To będzie koniec nagrania, więc e, cześć na razie, pa. E, I myślę, że zrobię film na odnośnie trzech lat na testosteronie, bo mi w czwartego lipca minęło, chociaż nie wiem, zastanowię się, bo robię co roku taki film i nie wiem, czy mi się chce. No dobra, może zrobię. Jeśli, no dobrze, jeśli będę mieć cześć, to zrobię, więc na razie cześć, pa.